Oli Bajki. Hej kochani, witam na kanale Oli Bajki. W poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, mogliście zobaczyć, jak Zuzia świętuje swoje urodziny z kolegami nad basenem w nowym domu. Oliwier robi Oliwii wielką niespodziankę i zdobywa dla niej świnkę morską z odległego miasta. Babcia Stasia coraz bardziej umacnia swoją przyjaźń z panią Anielą. Co będzie dalej? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania! Mamo, babciu, musimy porozmawiać o Janku. Ojejku, Oliwia, czy coś się stało? Coś nie tak z Jankiem? Nie, znaczy... Zastanawiałam się, co będzie dalej z jego edukacją. W tym roku kończymy szkołę i idziemy dalej, do szkoły wyższej. Mamo, babciu, Janek też powinien mieć taką szansę, żeby móc iść do szkoły. Ach, Oliwia, bardzo bym chciała, żeby Janek poszedł dalej do szkoły. Ale wiesz, że nie stać nas na to, żeby jeździł do miasta codziennie, a ktoś musi pomagać nam w obowiązkach na farmie. Mamo, przecież Janek może mieszkać u mnie w pokoju. Dostawimy jakieś łóżko. Zawsze można też wnioskować o stypendium w razie czego. Kochanie, ja naprawdę nie mam z tym żadnego problemu. Jak dla mnie Janek mógłby się wprowadzić choćby dziś, ale co na to babcia i dziadek? Och, wnusiu, chciałabym, żeby Janek też się uczył i miał szansę na lepsze życie. Ale co wtedy z farmą? Babciu, pan Józef, ten, co mieszka koło lasu, on mi kiedyś mówił, że podjąłby się każdej pracy, ale nikt nie chce dać mu szansy. Może mógłby zamieszkać w tym budynku koło kurnika i wam pomagać na ten czas, kiedy ja będę chodził do szkoły. Ach, Janek, musiałabym porozmawiać z dziadkiem, no i z tym panem Józefem, ale to dopiero jak wrócimy. Jeśli się z nim dogadamy, to może jest szansa, że będziesz mógł iść tutaj do szkoły do miasta. Oczywiście, jeśli Beatka przyjmie cię pod swój dach. Mamo, oczywiście, że Janek może z nami zamieszkać. To żaden kłopot. Babciu, ja też pójdę do pracy i będę wam pomagał, dobra? Żebyście mogli opłacić pana Józka. Janek, jesteś naprawdę dobrym dzieckiem, ale lepiej będzie, jeśli skupisz się na nauce. Beatka ma rację. Mamo, może my wam opłacimy pracownika do pomocy. A tak naprawdę to powinniście pomyśleć o sprzedaży farmy i zamieszkaniu bliżej nas.
Dominik, nawet nie chce myśleć o tym, co by powiedział Bronek na ten pomysł. Wiesz, jak on szaleje bez farmy. No, to prawda, nie wyobrażam sobie dziadka bez farmy. Babciu, a może ja bym poszedł do szkoły rolniczej i wtedy bym mógł rozwinąć gospodarstwo? O, to bardzo dobry pomysł, ale musimy porozmawiać z dziadkiem. Wiecie co, macie rację, tata bez farmy naprawdę mógłby nie dać sobie rady. Ale dajcie mi się trochę zastanowić i być może wpadnę na jakiś pomysł, który go przekona do tego, żeby przeprowadził się do miasta. Diana, myślisz, że ty i Alex to coś poważnego? Nie wiem, Wika. Mam nadzieję, że tak. On jest taki przystojny, no i miły. No, to wiesz, nie pasujecie do siebie. Co? Dlaczego tak myślisz, Wika? Jesteś po prostu zazdrosna. Bo ty, Diana, nigdy nie byłaś miła. Bycie wredną to twój znak rozpoznawczy. Ludzie się zmieniają, wiesz? I ja będę się starać być miła. Ty miła. I dla każdego będziesz taka miła, bo jakoś tego nie widzę. Właśnie, że dla każdego. No, poza Oliwią, bo mnie tak denerwuje tym, że jest. Nienawidzę tej dziewuchy. No widzisz, twoja przemiana raczej się nie uda. Wiesz co, jak masz być taka niemiła, to lepiej się nie odzywaj i dalej jedz te swoje tłuste jedzenie. Zobaczysz, jak będziesz tak dalej jeść, to niedługo nie zmieścisz się w żadne ubrania. Ale o co ci chodzi? Ja lubię to jeść, chociaż mi smakuje. Matko Wika, nie dociera do tej twojej pustej głowy to, że jeśli chcesz zostać modelką, to nie możesz tyle jeść? No ale ja jeszcze nie wiem, czy będę modelką. Chyba wolę być wizażystką. To ty weź się zastanów, Wika. Niedługo będziemy musieli wybrać szkołę, do których pójdziemy, a my miałyśmy iść razem. No tak, ale przecież wizaż, modeling i influencer to jest w jednej szkole, no nie? No wiem, ale to już lepiej zostaj tą influencerką niż wizażystką. Będziesz bardziej znana. No nie wiem, Diana, mam jeszcze czas, żeby się zastanowić. Zyga, podaj!
Jest gol! Tak, gol! Dawaj, Oliwier! Uuu, zobacz, jaką masz fankę. Chłopaki, koniec treningu. Do zobaczenia jutro na meczu. Hej, Oliwia, a co ty tu robisz? Nie masz dzisiaj treningu? Hej, mam trening, ale trochę później, więc korzystałam z okazji i przyszłam zobaczyć, jak grasz. Nawet nie wiesz, jaką niespodziankę mi zrobiłaś. A co ty jesteś dzisiaj taka samotna, co? Gdzie masz dziewczyny? Czyżby chodziło ci o Patty i Sylwię, czy o samą Patty? No tak, wszyscy dookoła wszystko wiedzą i tylko udają, że nie. Ciekawe, czy Patty też wie. Jak tak, to kurde lipa. Ona pewnie mnie nie chce. Zyga, nie dramatyzuj. Patty jest ślepa jak kret i nic nie wie. Ale Sylwia wczoraj jej to powiedziała. Co? Co jej Sylwia powiedziała? Oj, no wiesz, coś w stylu, że swata wszystkich dookoła i wszędzie się wtrąca, ale jak chodzi o nią, to ślepnie. Kazała jej się samej zeswatać z tobą, Zyga. O nie, i teraz muszę jej unikać. Zyga, udać się to tylko do najbliższej lekcji. Na twoim miejscu wziąłbym się w garść i z nią pogadał. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest bardzo szczególny i wyjątkowy. W tym dniu możecie opowiedzieć o swojej ulubionej maskotce.
Proszę pani, a to jest dzień opowieści o pluszakach?
Dokładnie tak, Kinga. A kto chciałby z was opowiedzieć jako pierwszy o swoim pluszaku?
Ja chcę, ja chcę! Nie, Zuśka, zawsze się zgłaszasz pierwsza. Ja chcę być pierwszy.
Zuzia zgłosiła się pierwsza, więc zacznie opowiadać. A ty, Karol, opowiesz swoją historię zaraz po niej, dobrze?
No dobra, niech będzie. To ja opowiem. Moim ulubionym pluszakiem jest tygrysek. Pewnego dnia do mojej mamy zadzwoniła pani Aniela i moja opiekunka, bo była w parku i zgubiła miśka, a misiek to jest jej pies i mój najlepszy przyjaciel. I wtedy, jak go szukaliśmy, to pani Aniela się przeziębiła i musiała iść do szpitala, a ja się musiałam zaopiekować miśkiem.
Zuzia, ale to nie ma być opowieść o miśku i o pani Anieli, a tylko o twoim plusaku. Ale Karol, ja opowiem o plusaku teraz. I jak ona poszła do tego szpitala, to ja byłam bardzo zmartwiona. I żeby ona się nie smuciła, to zaniosłam jej mojego tygryska, który ją pocieszał i był z nią cały czas. I jeszcze się nią opiekał.
Zuziu, nie mówi się opiekał, tylko opiekował.
Tak, i pani Aniela też się opiekowała nim, a ja się opiekowałam miśkiem i teraz oni mieszkają razem z nami w domu.
Zuziu, to była wspaniała opowieść. Karol, teraz twoja kolej, opowiedz nam o swoim misiu.
Mój miś jest super bohaterem, bo w nocy jak śpię i się boję potwornie strasznych potworów z szafy, to on mnie broni i je odgania, dlatego jest taki super i też umie pogonić potwory spod łóżka.
No to rzeczywiście twój miś jest bardzo odważny. Kto chce jeszcze opowiedzieć o swoim misiu?
Ja chcę! I ja też! I ja! Ja też chcę!
Dobrze, dobrze, każdy opowie swoją historię. Jejku, tutaj jest jak w prawdziwej stacji kosmicznej. Nie spodziewałem się tego. Oj tak, to miejsce robi wrażenie. Może usiądziemy przy barze, co? Jasne. Może się na coś skusisz, bo ja na pewno czegoś spróbuję. O tak, jedzenie tutaj jest naprawdę pyszne. Sylwia, tak w ogóle to ja chciałem z tobą porozmawiać, bo wiesz, dzisiaj miałem poważną rozmowę z ciotką i z babcią o mojej przyszłości. No, to brzmi poważnie. No tak, i w sumie dalej nie wiem, czy będę mógł iść do szkoły. Muszę porozmawiać o tym z babcią i z dziadkiem, choć wiem, że to nie będzie łatwa rozmowa. A dlaczego nie pogadasz ze swoimi rodzicami? Oni pewnie się zgodzą. Sylwia, moi rodzice nie żyją. Zginęli w wypadku samochodowym, jak byłem bardzo mały i od tego czasu wychowują mnie dziadkowie. Ojejku, Janek, nie wiedziałam. Tak mi przykro. Przepraszam, że o tym wspominam.
Spokojnie, to nie twoja wina. Wiesz, nie mówię o tym znajomym, bo w sumie to moja sprawa i nie chcę, żeby ktoś mnie żałował albo się nade mną litował. Wiesz, wychodzę z założenia, że przeszłości nie da się zmienić, więc staram się patrzeć w przyszłość. Okej, a wiesz już, do jakiej szkoły byś chciał pójść? No tak, wiesz, myślałem o rolniczej, żebym mógł wrócić na farmę i rozwinąć gospodarstwo. Jej, w takim razie byśmy razem chodzili do szkoły, wiesz? Co, naprawdę? Ty też chcesz iść do rolniczej szkoły? Wiesz, po wizycie u was na wsi tak pokochałam zwierzęta, że chyba chcę zostać weterynarzem. A żeby iść na studia weterynaryjne, łatwiej mi będzie po szkole rolniczej. Jej, to teraz naprawdę muszę pogadać z panem Józkiem. Jak zgodzi się pomagać na farmie, to wyjadę ze spokojną głową. Ciocia z wujkiem powiedzieli, że opłacą pomoc, żebym mógł się uczyć. No i będę mieszkał u Oliwii. Babcia się zgodziła, ale teraz decyzja należy do dziadka. Zobaczysz, że się zgodzi. On na pewno cię kocha i będzie chciał dla ciebie jak najlepiej. Ty naprawdę lubisz tą świnkę, co? Masz już dla niej jakieś imię? Nie, jeszcze nie wybrałam żadnego, ale tak, uwielbiam ją. Wiesz, ja dawno marzyłam o śwince morskiej, a jak usłyszałam w sklepie, że bardzo trudno ją dostać, to myślałam, że się rozpłaczę. Jej, to Oliwier musi naprawdę cię lubić, że zdobył ją dla ciebie. Tak, ja też go lubię. On jest bardzo miły, chociaż jak się go nie zna, to sprawia wrażenie gbura. Ale to tylko pozory. No, też mi się wydał na początku gburowaty. A będzie szedł z nami na festyn? Tak, i ma wziąć swoją małą siostrę. Może Zuzia będzie miała nową koleżankę. A, Janek, miałam pytać, udało ci się porozmawiać z Sylwią? Tak, znaczy nie. Tylko o szkole i o tym, że mam nadzieję, że dziadek się zgodzi, żebym zaczął szkołę w mieście, ale nie miałem odwagi z nią pogadać o tym związku na odległość. Nie martw się, Janek, na pewno będziesz miał jeszcze niejedną okazję. Okazję pewnie będę miał, ale czy się odważę, to sam już tego nie wiem.